Hej, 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 z tej strony Timi i wygląda na to, że Poppy Playtime Chapter pięć naprawdę będzie początkiem czegoś znacznie gorszego. Bo jakiś czas temu dostaliśmy oficjalny short od mobów zatytułowany Eksperyment jeden dwa zero dwa i sporo ludzi nie ma w ogóle pojęcia, że coś takiego powstało. No nic dziwnego, w końcu to short. Więc dziś omówimy ten zwiastun krok po kroku. Zaczynamy od obrazu, który wygląda jak masarnia, gdzie zamiast świnek i kurczaków wiszą części zabawek. Wiszą tutaj głowy Hoppiego Hopscotcha, zielonego królika z serii Smiling Critters, ale nie ma tu żadnego Hoppiego w całości. Parę jego małych kopii zostały rozcięte i powieszone jak świeże mięsko w kebabowni. Widzimy także rękawiczkę Huggiego i kawałki innego Crittersa. Gdzie jeśli nie jest to jakaś ostatnia wersja porzuconych projektów z Crittersów, no to nie wiem, jakie to może być stworzonko. Być może jest to fuzja wszystkich Crittersów w jedno. Eksperyment jeden dwa zero dwa. W tle mamy stary kocyk, a na nim przedstawione jest ciało Yarnabiego, tylko nie takie, jakie znamy. Nie ma tego tęczowego futerka, jest takie dziwnie wyblakłe. Postać z kocyka, przypominająca właśnie Yarnabiego, ale bez kolorów, z białą twarzą, ciemniejszymi oczami i innym uśmiechem. Czy to możliwe, że to drugi Yarnaby, albo jego wcześniejsza wersja? Wiemy, że Queen właśnie został Yarnabim, ale co jeśli on był zarezerwowany dla późniejszego Yarnabiego? Może właśnie kolorowy Yarnaby to pierwsza nieudana próba stworzenia istoty z łuczki, a Queen był dopiero poprawionym klonem. To by tłumaczyło, dlaczego Yarnaby w chapterze czwartym jest tak po prostu niekompletny. Zrobiony dla beki przez Sawyera. Może dosłownie był to zbyt wczesny eksperyment i go poprawiono. Jakby ktoś dawał nam znać, że jeszcze go zobaczymy, ale nie w tej formie, jakiej się go spodziewamy. Ostatni Yarnaby spłonął, nie ma szans, by go uratowali. Dlatego w tym szalonym myśleniu zakładamy, że istnieje jeszcze jeden Yarnaby, albo po prostu kocyk wyblakł i doszukuje się tutaj czegoś, czego nie ma. Jednak na tym ta cała zabawa polega. Szukamy. Za to na pewno w tle na kocyku majaczy cień przypominający Sackboya z Little Big Planet. I tu właśnie pojawia się pierwsze pytanie. Czy to jest cień eksperymentu jeden dwa zero dwa, czy raczej jego ofiara? Podobno eksperyment jeden dwa zero dwa pojawia się w tym teaserze. Ktoś się go gdzieś dopatrzył, kto wie. Ale nie jest powiedziane, że to ten, którego widzimy, że to jest ten cień. To, co przebiega, raczej jest czymś w rodzaju tych małych, przeszkadzających zabawek. Jest teoria, że sylwetka, którą widzimy, to nie jeden dwa zero dwa, tylko ktoś, kogo jeden dwa zero dwa eliminuje. Zwróć uwagę na błysk prądu, jakby coś albo ktoś spawał, palił albo raził prądem, albo jakby jakiś mały Smiling Critter wszedł na pułapkę. Na chwilę przed trzaskiem słychać przeciągły ryk. I to nie brzmi jak krzyk Hoppiego ani żadnej z dotychczasowych zabawek. Najprawdopodobniej jest to ryk jeden dwa zero dwa. Czegoś większego, głębszego. Coś, co pasowałoby raczej do opisu właśnie potwora z laboratoriów prototypa. I tutaj przypominam już stary pomysł na to, że w laboratoriach niczym w Undertale będą amalgaty, zepsute fuzje i inne dziadostwo będące ogromnym zagrożeniem dla naszego bohatera. To by pasowało do drobnych przecieków, że spotkamy stare postacie jeszcze raz. No i do tego, co twórcy mówili podczas chapteru drugiego, że, a ja ich cytowałem jeszcze, gdy nie wiedzieliśmy, kim jest Catnap, Swap Animalsy, czyli Catbee na przykład, będą kluczem, by rozwiązać fabułę Poppy Playtime. A Catbee to połączenie osy i kota. To daje do myślenia, że to, co spotkamy tam na dole, to nie będzie nic pięknego. Jest jeszcze jedno ciekawe połączenie. Pamiętasz raport o chłopcu imieniem Quinn Navidson, tym, który miał obsesję na punkcie odrywania głów zabawkom? To właśnie z niego powstał Yarnaby. A w tym teaserze mamy całą scenę złożoną z głów oderwanych od ciał. Czy jest to zbieg okoliczności, czy jest to przypadek? Jakby moby chciały nam zasugerować, że to może być symboliczny powrót do historii Queena, albo nawet zapowiedź, że eksperyment jeden dwa zero dwa to coś, co pochłania lub wykorzystuje resztki dawnych ofiar. Jakby ktoś próbował złożyć nową idealną zabawkę z wielu dawnych, nieudanych eksperymentów, zupełnie jak Quinn, gdy odcinał głowy zabawkom, by stawały się piękniejsze. Mocno pasuje to do tego, że Yarnaby, który został wyeliminowany, to niekoniecznie musiał być akurat Quinn Navidson. Skoro wiemy o multisztukach, że to prawda, bo w końcu były dwie Kissy Missy jako Bigger Buddy i to jest fakt, no to co szkodziłoby, by było dwóch po prostu Yarnabich? Jeden głupi, drugi głupszy. Jeden ten wczesny, z którego Sawyer miał bekę, a drugi to jego protegowany, Quinn Navidson. Osobiście nie widzę niczego przeciw, by taki scenariusz nie mógł się odbyć. I wiesz, co jest najciekawsze? W tym samym teaserze w tle przez sekundę dosłownie pojawia się biała lalka voodoo. To postać, o której wiemy prawie nic, ale już wcześniej pojawiła się w promocji na przykład Fortnite'a, tego paskudnego trybu. Gdzie się dzieje akcja tego teaseru? No, widać wyraźnie metalowe ściany i podłogę jak w laboratoriach prototypa, czyli miejscu, do którego dotrzemy w chapterze piątym. Według opisu ze Steam w tym mrocznym poziomie tej fabryki odkryjesz dzieła ukryte u prototypa. To sugeruje, że w końcu zejdziemy do samego rdzenia fabryki, do przestrzeni, którą dosłownie rządzi prototyp. Tam jest jego leże. A więc jest to miejsce, w którym powstały wszystkie eksperymenty, w tym seria tysiąc, tysiąc sto, tysiąc dwieście i tak dalej, i tak dalej, bo jeśli nie wiedziałeś, to eksperymenty Bigger Buddy dzielą się na serię. Im wyższy numer, tym bardziej jest świadoma. Oczywiście z wyjątkiem prototypa i Poppy. Z numeracji wynika, że jeden dwa zero dwa to jedno z ostatnich żyjących stworzeń prototypa, bezpośrednio przez niego stworzonych lub kontrolowanych, i tu pojawia się teoria numer dwa. Zauważ, że tytuł Jego miejsce, His Domain, w opisie chapteru piątego ma napisane His z dużej litery. Tak jakby mówił o Bogu, a tym Bogiem jest właśnie prototyp. Mob Entertainment dosłownie zaczyna go przedstawiać jak istotę boską lub demoniczną, ciągnącą za sznurki w całej fabryce. Jeśli jeden dwa zero dwa to jest jego dzieło albo coś, co on zmodyfikował, to możemy mieć do czynienia z pierwszym w pełni udanym potomkiem prototypa. Jego dzieckiem. Kimś, kto nie tylko przetrwał, ale potrafi także kopiować się i pożerać inne zabawki, przejmując ich cechy. To by tłumaczyło, dlaczego w teaserze jeden dwa zero dwa jest zlepkiem różnych fragmentów. To nie ofiara, to symbiot, pasożyt stworzony przez prototypa, który zabiera szczątki innych, by samemu rosnąć. W opisie chapteru piątego Pojawia się fragment. Mistrz marionetek, który włada tym królestwem, pociąga za sznurki szaleństwa. To może być aluzja do tego, że prototyp przestał być eksperymentem, a stał się świadomością fabryki. On już nie tylko kontroluje potwory, ale jest także i całą fabryką. Każdy kabel, każda iskra, każde ciało w laboratorium może być jego przedłużeniem. Więc gdy widzimy, jak jeden dwa zero dwa zostaje porażony prądem, to może nie jest to eliminacja. O ile to jest jeden dwa zero dwa. No ale jeśli Critter, to działa to tak samo. Że będzie to moment narodzin, transfer energii życiowej z jego ciała do nowego ciała prototypa. Eksperyment jeden dwa zero dwa to nie tylko losowa scena z iskrami. To metaforyczny prolog do chaptera piątego, czyli zapowiedź zejścia w najniższe warstwy fabryki, tam gdzie prototyp tworzy swoje nowe dzieci. Chapter piąty zapowiada pojawienie się Puppet Mastera, czyli prototypa w całej swojej okazałości, zdradę wszystkich sojuszników, konfrontację z samym prototypem, no i jego pięknymi dziełami jak Lily Rough Braids czy właśnie Eksperyment jeden dwa zero dwa, które kto wie, być może jest narzędziem, które prototyp wysyła, by nas powitać.
Tak jak tu. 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 No i tu.
Jakby ktoś chciał powiedzieć, witaj w moim królestwie, w moim leżu, czuj się znakomicie. Czy tak będzie, przekonamy się, gdy wyjdzie piąty chapter Poppy Playtime. A ty co o tym sądzisz? Napisz komentarz i zasubskrybuj kanał TimiTv, by cię nic ciekawego nie ominęło.